Dzień dobry widzowie. W Trójmieście znajdziemy mnóstwo punktów i wież widokowych. I dzisiaj mam plan, aby odwiedzić chociaż część z tych miejsc, bo wszystkich chyba nie da się zaliczyć w jeden dzień. Być może komuś się udało. Udaję się do Parku Oruńskiego, gdzie jest punkt widokowy zlokalizowany przy zbiorniku wody Stara Orunia. Żeby się na niego wspiąć z poziomu Parku Oruńskiego, trzeba pokonać bardzo strome wzniesienie. No ale to dopiero początek wycieczki, sił jest dużo, także atakuję. Tu nie ma miękkiej gry, jest naprawdę, naprawdę stromo. A już prowadzę. A tu jest naprawdę stromo. No ja wybrałem taką trasę, gdzie się wchodzi na piechotę, więc tutaj są schody. Ale obok jest ścieżka. Ale ona jest jeszcze bardziej stroma. Także na MTB-ku bez żadnych tam sakiewek to pewnie podjedziecie. Ale ja sobie wprowadzę. Po pokonaniu schodów już jest tylko lepiej. Taka ścieżyna prowadzi na sam szczyt. Do zbiornika można dostać się na kilka sposobów, ale jeśli byście atakowali go właśnie od Parku Oruńskiego i mieli wątpliwości, czy ta bardzo wąska, wydeptana ścieżka to jest główna ścieżka do zbiornika, to odpowiedź brzmi tak. Widok ze zbiornika Stara Orunia nie jest jakiś porażający. Widać dużą część głównego miasta, wprawne oko jest w stanie rozpoznać charakterystyczne budynki. Widać też most wantowy, który prowadzi do tunelu pod Martwą Wisłą, jak również widać rafinerię. Reszta to tereny zielone, no ale jesteśmy na dość znacznej wysokości. Zbiornik wody Stara Orunia sugeruje, że znajdowała się tu woda, bo do drugiej połowy XIX wieku mieszkańcy Gdańska zaopatrywani byli w wodę z kanału Raduni i jeziora Jasień. Woda ta była rozprowadzana rurami drewnianymi, na których ustawiano studnie publiczne umożliwiające mieszkańcom pobór wody. Mieszkańcy zdawali sobie sprawę, że jakość wody ma duży wpływ na ich zdrowie i z podmiejskich źródeł przewożono wozami świeżą wodę w butlach lub w beczkach. Jednak cena tej wody była dosyć wysoka, więc mogli sobie na nią pozwolić tylko mieszczanie. Zbudowano więc zbiornik wody Stara Orunia w 1869 roku. Stanowił on jeden z elementów nowoczesnego systemu wodociągowego, który zaopatrywał mieszkańców Gdańska w wodę pitną.
Od zbiornika prowadzi kilka tras. Można się wydostać w bardziej cywilizowany sposób. Zjechałem z powrotem do Parku Oruńskiego, bo stąd mam najbliżej do głównego miasta, a tam sporo punktów widokowych. W Parku Oruńskim chciałem Wam jeszcze pokazać lodownię, czyli takie miejsce, w którym kiedyś trzymano lód, aby w lecie móc mieć lód. W zimie zwożono krę z rzek, wrzucano ją do lodowni, tam pod ziemią było łatwo trzymać temperaturę, no i dzięki temu w lecie można było korzystać z lodu. Kiedyś wrzucano tam lód, no a teraz niestety ludzie wrzucają tam tylko śmieci. Opuszczam Park Oruński i wzdłuż rzeki Radunia udaję się w stronę głównego miasta. Na głównym mieście w Gdańsku znajdziecie mnóstwo punktów widokowych, które zwykle zlokalizowane są na wieżach historycznych obiektów. Zanim dojedziemy do ścisłego głównego miasta, na obrzeżach starej osady zlokalizowane były umocnienia i bastiony, z których broniono dostęp do Gdańska. I udamy się na dwa z nich, które zostały zrewitalizowane. Bastion Żubr i bastion Świętej Gertrudy.
Na początku XVII wieku w Gdańsku rozpoczęto budowę 14 bastionów. Do dziś przetrwało zaledwie kilka z nich. Najlepiej zachowany w oryginalnym kształcie jest bastion Świętej Gertrudy. Jest połączony z sąsiednim bastionem Żubr bramą nizinną, a od południa, wschodu i zachodu jest otoczony fosą. Na szczyt obydwu bastionów prowadzą dość strome, kręte szutrowe ścieżki, po których można jechać rowerem. Tym razem wjeżdżam tylko na Żubra. Ze szczytu po jednej stronie można zobaczyć niekompletną panoramę głównego miasta, sukcesywnie zasłanianą przez nowe budynki mieszkalne, a po drugiej stronie tereny zielone, pozostałości fosy i odpływ Motławy.
Po rewitalizacji bastiony stały się popularnym miejscem spacerów mieszkańców, jak i licznie odwiedzających je turystów.
Tutaj na Długim Pobrzeżu, zaledwie kilka metrów od Żurawia Gdańskiego, w Muzeum Archeologicznym znajduje się Wieża Przyrodników. Na głównym mieście jest mnóstwo punktów widokowych zlokalizowanych w historycznych obiektach. Sezon turystyczny w Gdańsku w pełni, także nie będziemy się przepychać, aby odwiedzać te wszystkie punkty. Jeśli będzie zainteresowanie tym filmem i dacie znać w komentarzach, że chcecie zobaczyć wieże widokowe w samym centrum Gdańska, zrobię o tym dedykowany odcinek trochę poza sezonem, kiedy będzie mniej ludzi. Także na szybciutko wskazuję Wam punkty widokowe, które możecie odwiedzić w centrum Gdańska i lecimy dalej. Punkt widokowy zlokalizowany na szczycie wieży Kościoła Mariackiego. Punkt widokowy na serce głównego miasta. Nad zegarem możecie zobaczyć barierki, tam jest balkon i tam właśnie znajduje się punkt widokowy na wieży ratusza. Z uwagi na wszędobylskie tłumy w centrum, zwykle w sezonie się tu nie zapuszczam. Zdecydowanie lubię sobie pojeździć po głównym mieście poza sezonem, jest spokojnie i można bez problemu dostać się do wszystkich atrakcji, a dzisiaj to tak łokieć w łokieć z ludźmi nie ma sensu. Na wieży kościoła Świętej Katarzyny również znajduje się taras widokowy, tam na samej górze. I znajduje się tam również Muzeum Zegarów Wieżowych. Całkiem ciekawą panoramę głównego miasta zobaczycie też z koła widokowego Amber Sky. Trzeba zapłacić parę złotych, ale widoczek bardzo ładny. Okej, uciekamy z tej części miasta. Dobrze, że zdążyliśmy, bo za 4 minuty podnoszą kładkę i wtedy byśmy musieli trochę poczekać albo pojechać naokoło. Przenosimy się na tereny stoczniowe. Tak się cieszę, że już wyjechałem z tego głównego miasta, a jestem zawsze zmęczony, gdy tam jeżdżę. Dla miasta to oczywiście bardzo dobrze, że przyjeżdża tylu turystów, ale to nie jest na moje nerwy. Raz, że nie ma dróg rowerowych, kiepsko się jeździ, a dwa, jak jeszcze dorzucimy ten tłum ludzi, to już ogólnie jest masakra.
Na terenach stoczniowych możemy zaliczyć nietypowy punkt widokowy. Widok z żurawia M3. Na szczyt żurawia prowadzą wąskie schody, ale powiem Wam, że jest klimacik. Naprawdę, schody ażurowe. Wszystko takie bardzo oryginalne, żadnego picu. No fajnie to wygląda. Weszliśmy na średni taras. No byłem przekonany, że można wejść na samą górę, ale niestety tutaj wejście na górę jest zaspawane. Być może dla jakichś VIP-ów albo jakichś zorganizowanych wycieczek otwierają górną część. Pewnie nie jest tam jeszcze zbyt bezpiecznie, żeby wpuszczać turystów. No ale i tak powiem Wam, że widok z tej wysokości jest spoko. Lubię takie industrialne klimaty stoczniowe. Także tutaj możemy sobie podziwiać hale. Te hale są dosyć stare, ale w nich cały czas praca trwa. Budują kadłuby statków, jakieś inne elementy. Raczej to wszystko jest związane z przemysłem stoczniowym, a to, że kanał jest w pobliżu, no to jest największą zaletą. Od razu mogą wodować. Nie wiem, czy to się odbywa tutaj, ale tam widzę, że sporo ładnych jachtów stoi. Na wielu punktach widokowych w Gdańsku byłem po kilka razy, a tu jestem po raz pierwszy i bardzo mi się podoba, cieszę się, że tu przyszedłem. Trochę jestem zawiedziony, że nie można tą drabinką wejść wyżej, bo tam widok byłby jeszcze lepszy. Tak mi się przypomniało, że jeszcze tam w tle za mną jest góra gradowa. Nie wiem, czy widzicie taki duży krzyż na szczycie góry. To tam też jest dosyć fajny punkt widokowy, ale jakoś tak nie zoptymalizowałem dzisiaj trasy, więc tam nie jedziemy. Teraz będziemy się kierować raczej w stronę dzielnicy Oliwa, gdzie znajduje się Olivia Business Center z tarasem widokowym, na który nie będę wjeżdżał, ale wam tylko go pokażę z zewnątrz. No i wieża Pachołek. Takich punktów widokowych nam potrzeba. Komercyjne miejsce, trzeba za nie zapłacić, no ale oczywiście utrzymanie takiego żurawia, nawet dla celów turystycznych, na pewno kosztuje sporo kasy. Jedyny minus dla mnie, że górny taras jest zamknięty. Nie jestem pewny, czy kiedyś nie widziałem tam ludzi. Na pewno odbywają się tutaj skoki na bungee, bo widziałem na kanale BNT, że skakał z tego żurawia. Ale wydaje mi się, że właśnie one się odbywały z tej górnej części. Zaraz tutaj zapytamy pani, która sprzedaje bilety, jak to wygląda. O, zobaczcie, takie tarasy, które są w słabym stanie, są zamknięte dla ludzi. A z drugiej strony tarasik można sobie elegancko obejść. Proszę bardzo. Tutaj trochę rdzewieje, ale nie ma tragedii.
Zgodnie z przypuszczeniami górny taras jest wyłączony z ruchu turystycznego ze względu na zły stan techniczny. Skoki na bungee właśnie odbywały się z tamtego tarasu, no ale to byli ludzie z uprawnieniami, z uprzężami, którzy wiedzą, o co chodzi. A takich wycieczek normalnych na górny taras niestety nie ma. Ale i tak bardzo mi się podobało. Znana stocznia, już parę razy o niej wspominałem. Fajne takie tereny do posiedzenia, do chillu. Można coś zjeść, można coś wypić wieczorem. Całkiem przyjemne miejsce. No ja wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem, że tak będzie. Ten Gdańsk zjadł mi większość czasu. Jest 12:50, a ja tak naprawdę jeszcze nie wyjechałem z centrum, a tak naprawdę poza centrum są główne i najwyższe wieże widokowe, które chciałem dotrzeć. To jest wieża Pachołek. Jest wieża widokowa w Gdyni na Kolibkach oraz w Gdyni na górze Donas. I nie wiem, czy tą wieżę dam radę czasowo ogarnąć. No spróbujmy chociaż cyknąć Pachołek i Kolibki. No ale to się muszę sprężać, bo mam czas tak do 16. To trzeba kręcić. Teraz zamiast cisnąć drogami rowerowymi Trójmiasta, powinienem jechać raczej przez Trójmiejski Park Krajobrazowy. Tam jest też sporo punktów widokowych. No nie są żadne wieże. Są zwykle takie tarasiki, które powstały na wzniesieniach w wyniku usunięcia przez człowieka drzew. Czasem są jakieś barierki, czasem nawet jest jakaś tablica informacyjna. Tych punktów jest bardzo dużo. Na kilka z nich trafiłem, ale nigdy szczególnie nie spinałem się, żeby je odwiedzić. Także być może kiedyś się też tam wybiorę, ale żeby zobaczyć wszystkie punkty widokowe, to trzeba by chyba mieć kilka dni. Ten biało-niebieski budynek nazywa się Olimp i kiedyś na jego szczycie była restauracja. Czy jest dzisiaj? Nie wiem. Ale stamtąd też na pewno ciekawą panoramę można by zobaczyć. Panoramę dzielnicy Wrzeszcz. Jesteśmy teraz we Wrzeszczu i zmierzamy do dzielnicy Oliwa. Budynek po lewej stronie, który widzicie, to najwyższy budynek kompleksu Olivia Business Center. I tam na samej górze jest takie załamanie. I tam również znajduje się taras widokowy, na który można wjechać windą. Wcześniej chyba trzeba kupić bilet online, nie jestem do końca pewny, czy tak z marszu można tam wjechać. W każdym razie dzisiaj tam nie jedziemy.
Za mną Park Oliwski. Tam nie można rowerem, dlatego jedziemy obok. A teraz lecimy na oklepany Pachołek. Oklepany, ale zawsze fajny. Jakbyście przyszli z buta albo przyjechali samochodem, to na Pachołek można dostać się schodami od ulicy Spacerowej. Ale jak przyjedziecie rowerem, a nie jesteście ultra hardkorami i nie macie skilla, żeby podjeżdżać pod mega strome wzbocza, to polecam wjazd od ulicy Tatrzańskiej. Myślę, że każdy da radę. Początkowo słabo, bo po kocich łbach, ale za chwilę już będzie dobrze. No jest trochę pod górę, ale warto się namęczyć. Zawsze są dwie nagrody. Pierwsza, że widok, a druga zawsze później będzie z góry.
Pachołek to najwyższe wzniesienie na terenie Oliwy. Na szczycie wzgórza na wysokości nieco powyżej 100 metrów nad poziomem morza stoi 15-metrowa wieża widokowa. Z jej tarasu możemy podziwiać gdańskie dzielnice Oliwę, Przymorze, Żabiankę, Wrzeszcz, jak również Dolny Sopot i Zatokę Gdańską. Przy dobrej przejrzystości powietrza można gołym okiem zobaczyć Półwysep Helski. Wieża otwarta jest cały rok, przez całą dobę, a wejście jest bezpłatne. Zarówno w dzień, jak i w nocy zapewnia interesujące doznania widokowe. Dla mnie to takie magiczne miejsce, które zawsze chętnie odwiedzam i zawsze oczywiście polecam.
Jak zawsze na moich wycieczkach myślę, że mogę przejechać więcej w założonym czasie, ale niestety tak nie jest. Przestrzeliłem i źle policzyłem czas. W sumie już muszę wracać do domu, bo już mi się kończy czas i nie dam rady dojechać do gdyńskich wież widokowych. Także zaliczyłem gdańskie, ale mam pewien pomysł na kontynuowanie tego wyjazdu z Wojtasem.
Kontynuacja wycieczki na gdyńskie wieże widokowe okazała się tym razem zakończyć sukcesem, co mogliście zobaczyć na filmie Dwie wieże na rowerze. Kto jeszcze nie widział, to zapraszam. Będzie mi miło, jeśli w komentarzu wpiszecie swoje miasto i informację, jaką ciekawą wieżę widokową polecacie zobaczyć u Was w okolicy. Dorzucę ją do mojej listy wież do odwiedzenia i być może nawet kiedyś wybiorę się tam z rowerem.
Jeśli planujecie zwiedzanie Gdańska, zachęcam do pobrania aplikacji Ride With Me, w której znajdziecie więcej szczegółowych informacji na temat prezentowanych miejsc. Wystarczy uruchomić ją w trybie Freeride, a przemierzając główne miasto w Gdańsku, aplikacja opowie Wam o mijanych miejscach wartych uwagi. Aplikacja nie ogranicza się do Trójmiasta. Dostępnych jest kilkaset lokalizacji w całej Polsce. Zapraszam do wypróbowania. Tymczasem wielkie dzięki za oglądanie i do następnego razu. Pozdro!